W czwartkowy wieczór, czternastego listopada, odbyło się w Muzeum Miasta Mysłowice spotkanie w ramach sto osiemdziesiątego ósmego Muzealnego Czwartku. Tym razem gościem był Tomasz Bajer, kolejarz w trzecim pokoleniu i prawdziwy pasjonat kolei, który zaprezentował wystawę Koleją przez lata. Znalazły się tu mundury i czapki kolejarskie z różnych epok, fotografie, dokumenty i akcesoria związane z pracą kolejarzy. Szczególną uwagę przyciągały rzadkie eksponaty, takie jak kasowniki, blaszane identyfikatory konduktorskie czy opaski na rękawy używane przez konduktorów dawnych lat. Tomasz Bajer oprowadzał uczestników, dzieląc się historiami związanymi z prezentowanymi przedmiotami. Podkreślał, że kolekcję buduje od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku, czyli od początku swojej pracy na kolei, zdobywając eksponaty od emerytów i na starych strychach. Kolekcjoner pochodzi z rodziny o kolejarskich tradycjach. Jego pradziadek był kierownikiem pociągu w okresie międzywojennym, a syn przygotowuje się do pracy jako maszynista.
Wszystkie są moje. Udało mi się zdobyć, tak jak mówię, na przestrzeni czasu długimi, żmudnymi poszukiwaniami po emerytach, po, po starych strychach. Mój dziadek, przychodząc z pracy, brał mnie na ręce i z, chodził ze mną po polu, gdzie graniczyliśmy z torami, pokazywał mi pociągi. Już będąc w wieku sześciu, siedmiu lat, wziął mnie mój wujek, który był maszynistą parowym, bo tam jeździła znów kolej piaskowa. I mnie zabierali na lokomotywę.
Wśród zwiedzających nie brakowało osób zainteresowanych wystawą i pasją jej autora. Były dyrektor zakładu Intercity Zbigniew Gądek tak mówił o kolekcji Tomasza Bajera.
Każdy ten mundur to jest wysiłek, a im starszy, to naprawdę zdobycie w tej, w tej chwili czy munduru, czy tych patek, czy tych dokumentów, czy nawet tych zdjęć, to jest coś, co należy docenić.
Nie brakowało też ciekawostek dotyczących kolei.
Współcześni kolejarze nie mają czapek do munduru. To jest dla mnie troszkę zaskakujące. Niezwykła to wystawa, bo mamy tutaj do czynienia nie tylko z fotografią, z historią, ale też z dokumentami, z urządzeniami kolejarskimi. No i przede wszystkim będzie to ciekawa przypowieść, opowieść kolejarza niezwykle zaangażowanego w swój zawód.
Wystawę można podziwiać w Muzeum Miasta Mysłowice do końca roku. Wstęp jest bezpłatny, a eksponaty przypominają, jak bardzo kolej wpływała na życie kolejnych pokoleń Polaków. Jeśli fascynuje Was historia polskiej kolei lub chcielibyście dowiedzieć się, co sprawia, że kolejarstwo przyciąga ludzi z pokolenia na pokolenie, ta wystawa to punkt obowiązkowy na mapie kulturalnej Mysłowic.